To, o czym dzisiaj powiem, zobaczysz na filmie, który nazywa się It's Not About the Nail, tu nie chodzi o gwóźdź. Nie wrzucę go tutaj z powodu praw autorskich, ale jak go zobaczysz po tym filmie, to zrozumiesz w 100% o co tu chodzi. Zadam ci zasadnicze pytanie. Przypomnij sobie, co było przedmiotem ostatniej kłótni między tobą a twoją kobietą. Co stało się tak poważnego, że darliście koty, nie odzywaliście się do siebie przez tydzień, a seksu nie było przez 2 tygodnie? Co to była za przyczyna? I teraz, jak spojrzysz na tą przyczynę, to najprawdopodobniej był to źle odstawiony mop, albo niedosypana owsianka do pojemniczka, albo nie kupiłeś jajek. Coś tak błahego, coś tak absolutnie nieważnego stało się przedmiotem kłótni, emocji. Dlaczego? Bo kobiety są stworzeniami socjalnymi. One muszą mieć interakcję. One nie posiadają czegoś takiego jak my, takie białko w mózgu, które powoduje internalizację stresu, że my najzwyczajniej się czymś nie przejmujemy. Dla nas może być coś błahe. Dla nich trzeba eskalować to do rangi kłótni i totalnej zadymy. To jest biologia. Tego nie przeskoczysz. Ale co chcę ci powiedzieć? Twoim obowiązkiem nie jest to, aby zawsze rozwiązywać problemy. Twoim obowiązkiem nie jest to, aby ją zadowalać. Twoim obowiązkiem jest dbać o swój własny tyłek. I w książce Greena, Niemiły facet, w pewnym rozdziale jest adnotacja co do tego. Chciałabym, aby mój mąż powiedział mi kiedyś nie. Nie zgodził się ze mną, zamiast robić wszystko to, czego ja pragnę. Kiedy prowadzę konsultacje z mężczyznami, to najczęściej problemem nie są ich kobiety. Problemem są oni. Już wam tłumaczę dlaczego. Ponieważ kiedy przedmiot kłótni jest wyeskalowany do takiego stopnia, że naprawdę ta kłótnia musi nastąpić i kobieta zaczyna jeździć po twoim garbie, podważa twoją męskość na przykład i tak dalej, że się do niczego nie nadajesz, że nic nie potrafisz zrobić i tak dalej. I ty sobie na to pozwolisz, to na prędzej czy później znajdzie kolejny argument, żeby zrobić to samo. Bo, jak już powiedziałem, kobiety są stworzeniami socjalnymi, one potrzebują interakcji. I teraz możesz im dostarczyć tą interakcję, niekoniecznie usługując. Możesz powiedzieć nie. Możesz powiedzieć, nie podoba mi się to, nie mam zamiaru przestawiać tego mopa, postawiłem go tam, gdzie jest jego miejsce, albo gdzie ja uważam, że ma być. I tyle. Jeżeli coś się stało, jakiś problem nastał, zabrałeś samochód do mechanika i termin się przedłużył o 2 dni z jakiegoś powodu, a jest to twój ulubiony mechanik, z którym się znasz od lat i zawsze robi ci robotę, a stara suszy ci łeb, że przecież samochód miał być wczoraj gotowy. Ty się odwracasz i mówisz, będzie gotowy, jak będzie gotowy. Masz problem, jedź autobusem.
I wtedy jest taki bitch slap właśnie i resetowanie do ustawień fabrycznych. Bo to kobieta nagle nie może dyktować warunków, a ty robisz tak, jak chcesz. No i no co ona zrobi? No, pojedzie do tego warsztatu samochodowego i naprawi ten samochód? No nie. Musi czekać. Ty go zabrałeś, ty zapłaciłeś, ty się tym zająłeś. Znajomy mechanik akurat musiał zrobić coś innego i poprosił cię o dzień przerwy, 2 dni przerwy. Nie jest żaden problem. To jest twój kumpel od wielu, wielu lat. Znacie się jak łyse konie. Nie jedno auto mu podstawiałeś i zawsze było zrobione wszystko idealnie. Więc po co masz mu truć dupę? Romek, weź przyspiesz, bo mi stara futruje tutaj. Nie. Masz powiedzieć nie. I tyle. Będzie zrobione, jak będzie zrobione. Śpieszy ci się gdzieś, to weź sobie taksówkę. I to właśnie w książce Greena było zaznaczone bardzo wyraźnie. Kobiety chciałyby usłyszeć kiedyś nie, ponieważ to również dostarcza emocje. A jeżeli będzie dalej drążyć i próbować eskalować to do jakiejś kłótni właśnie, to mówisz koniec dyskusji. No i co zrobi? No i co ci może zrobić wtedy? Panowie, naszym głównym problemem jako mężczyźni jest to, że my zapomnieliśmy, że mamy dbać o siebie przede wszystkim. Jasne, kobieta musi dostać jakąś formę opieki i tak dalej, musi tam zostać odpowiednio <laughs> popchnięta, żeby te emocje dalej funkcjonowały, ale nie pozwólmy sobie wchodzić na głowy. Trzymajmy te nasze ramy i wtedy będzie dobrze. Bo jeżeli tego nie będziesz robić, to będziesz musiał sobie szukać jakiegoś psychologa, psychiatry, adwokata rozwodowego, kolejnego guru, który powie ci, jak masz być mężczyzną, jak żyć. Zacznij żyć po swojemu, przestań przepraszać, przestań się płaszczyć, przestań dbać o wszystkich wokoło, tylko nie o siebie. Jest awantura, zamykasz temat, nie ma dyskusji, cicho być, a jak trzeba, to zabrać do sypialni, tam wybałamucić odpowiednio, już jest zupełnie inna atmosfera. Baba w pośladki nie bita, rodzina rozbita. Dziękuję.